Siemka ludzie, oto kolejny odcinek Let's Play z Dead Island. Właśnie znajdujemy się w jakimś domie z ocalałymi w Banoi. Na wyspie Banoi, blisko kurortu. W dzisiejszym odcinku spróbuję wam pokazać obszary wokół kurortu, bo jak chcieliście zauważyć, albo ja wam już mówiłem, znajdujemy się w pierwszym, jednym z wielu lokacji w grze. Jak chcieliście zauważyć, gra dzieli się na wiele lokacji, czyli jeżeli ktoś już grał w grę Dead Island, to zauważył, iż dzieje się na lokację plaża, kurort, a te lokacje składają się z większych map, czyli na przykład, no właśnie mówiłem, plaża i no właśnie walczę z zombie, więc powinienem z nimi walczyć. Ale rozmowa to jest też. Właśnie, jedną z ciekawszych taktyk w grze Dead Island, jeżeli znajdujecie się w mieście, można wykorzystać auta do walki z zombie, nie tracąc przy tym życia. Go. Właśnie. Więc chwilowo zmierzamy do hotelu, koło którego mamy do wypełnienia zadanie Toy Story. Czyli historia zabawki. Toy zabawka, story historia. Musimy o właśnie, zeszło mi trochę życie, więc się pożywię owocem. I ruszajmy. Dobra. A jak chcecie zauważyć chwilowo nasz... O. Nie patrzyłem w ogóle na minimapy i poszedłem w innym kierunku, więc was za to przepraszam. I ściągnie mnie w stronę dżungli, taki wewnętrzna bestia we mnie. Do dżungli zawsze chciałem iść. Fajnie. Tak to zombie.
I got nothing to fight with here.
Szybka akcja i trzech zabitych zombie. No, idzie mi to dość zręcznie, aczkolwiek powinienem to takie walki zakończać szybciej. Moja własna ocena. Niska samoocena. Podczas przechodzenia gry warto eksplorować takie budki z napojami, bo można w nich znaleźć broń oraz napoje energetyczne, którymi się uleczymy, więc warto je eksplorować.
Can't hurt to take a look.
Chodźmy dalej. Myślałem, że w dzisiejszym odcinku pokażę wam eksplorację pierwszego obszaru gry i pojedziemy autem oraz to rozpatrzymy, ale według mnie lepszym pomysłem będzie... O, ładny obrazek oczywiście. Będzie pokazywanie wam obszaru wokół hotelu, bo będą z nim związane ważne misje w grze. Kolejny spoiler, przepraszam. Nie powinienem o tym mówić, ale jak już mówię, to lepiej niż to powiem, niż będę to ukrywał jakąś tajemnicę rządową. Właśnie, dlatego udajemy się w stronę hotelu. Dokładnie domków wokół niego. Bo na przykład domki dla VIP-ów luksusowe nie można w żaden sposób porównać ich z miastem, w którym zamieszkiwała biedota i były bloki, więc chwilą poruszamy się na terenie dla VIP-ów. A dla ludzi zamożnych, więc można uważać, że też w grze pokazano, jak wyglądała warstwa społeczna ludu Banoi, więc to też dość takie nie tylko ciągle rozwalanka zombie, ale właśnie gra na tym miała opierać się zombie slasher. Jak pewne źródła donoszą, to właśnie na tym polega gra Dead Island, czyli jest zombie slasherem, a nie tak jak wcześniej stwierdziłem survival horrorem, za co was przepraszam. Za chwilę pokażę wam coś. Skopię zombie i jest...
Jest za mały poziom wody, ale w skrajnych przypadkach, jeżeli zombie wpadnie do wody, to się dusi. To jest łatwym sposobem na zabicie grupki zombie. Wpaść do wody, skopać ich, przewrócić na ziemię, duszą się i teoretycznie nie trzeba później naprawiać broni, którą uszkodzi się podczas walki z dużą starciem wrogów, tylko wykończy się ich w sposób naturalny. O, może tutaj zademonstrujemy to, jak zombie się topi. Właśnie, dobry, dobry sposób na pokazanie tego. Właśnie, zauważyliście, właśnie teraz wam pokazałem, jak zombie się topi, choć nie powinienem tego mówić, bo wyście to zauważyli, jesteście na tyle inteligentni, by sami dojść do tych wniosków. Jakże pięknie to brzmiało. Właśnie. Jak chcieliście zauważyć, obszar wokół kurortu jest luksusowy oraz rozwinięty. Oraz znajduje się tutaj dużo zombie oraz tak zwane stoiska z napojami alkoholicznymi, z napojami procentowymi, tak lepiej powiem, wiele osób nie bardziej zrozumieć, będę się wymądrzał i mówił jakieś zawiłe słowa. No nie, może normalne, a nie zawiłe. O, właśnie znalazłem kolejnego ocalałego.
Come here for a second. Okay, listen, there's this tall hombre that owes me some money. Mucho dinero. But he came down with... I'm thinking his money's inside his bunk.
Yeah.
Good.
Czyli oprócz tego, że poszukamy misia dla tak... Ta misja polega na tym, że musimy znaleźć misia, czyli taką zabawkę, choć to trochę niedorzecznie brzmi, dorosłej kobiety, bo iż przez to, że zombie zaatakowały ją oraz próbowały ją zabić, dozna ataku nerwowego i no jak to bywa. Każdemu powiem coś. O, atak od tyłu. Teraz zademonstruję taktykę zombie do wody i...
Właśnie, choć ta taktyka nie wyszła tak, jak miałem pokazać, że zombie miały zginąć w wodzie za pierwszym razem, choć wyszło dość dobrze. Przeżyłem. To się liczy. Gra Dead Island, jak wcześniej zauważyłem, nie pokazuje tylko walki z zombie, ale też relacje oraz uczucia osób, które przetrwały.
Blood. Blood everywhere. Kill him! Soaking into everything. So much blood. And no bloody end to it.
O, kolejny ocalały. Jak widać, był zarażony, więc nas zaatakował.
Blood. Blood everywhere.
I kolejna osoba, która przeżyła załamanie nerwowe.
Soaking into everything. So much blood.
Właśnie. Teraz powinniśmy powrócić do Anny i oddać jej misia. Ale chwilowo wykonałem misję związaną z Omarem, czyli kolesiem, który znaleźliśmy w tej oto hacjencie. No i spróbujemy go odeskortować. Jeżeli po wykonaniu zadania będzie mógł, to odeskortujemy go do stacji ratowników Banoi. No, zapewne tak, tam. Więc ruszamy dalej. Nożem jak psychopata normalnie. O. I zjeżdżamy, ui. Ła. Fajnie. Normalnie jak moje dzieci. Powtórzymy to. Ui. Ale atak wyszedł nieźle. Ui.
Jesteśmy prawdziwymi sadystami, zabijamy biedne zombie. Teraz musimy wyjść z basenu, co nadłuży nam znowu drogi. Ostatnio zauważyłem, iż każde drzewko umiejętności, to pierwsze drzewko umiejętności, które właśnie, to pierwsze drzewko umiejętności zwane Furią oraz drugie walka jest opcjonalne, jest inne oraz unikatowe dla każdej postaci. Mówię, bo i teraz zauważyłem, przypominając sobie, jak grałem Loganem, było o wiele inne niż gram teraz samym B, więc to ja mam to tylko mam to pokazać, więc powiedzieć o tym, chyba że już to wiecie. To dobrze, jeżeli to wiecie, ale jeżeli nie wiecie, to wam to powiedziałem. Trzeba zmienić broń.
Coming apart.
Po raz kolejny pokonałem grupę zombich. Czy jestem już zawodowcem w mordowaniu niewinnych, bezmózgich zombich? Pożywimy się teraz napojami, no nie pożywimy, napoimy się napojami energetycznymi, odzyskamy zdrowie. Właśnie. A takie pytanie, jeszcze tak z mojej strony, a nie ze strony gry. Czy według was powinienem robić let's play, powinienem zrobić let's play z gry, z Fallouta New Vegas? Możecie odpowiedzieć na to na privie albo w komach, jeżeli oczywiście możecie, bo do niczego nikogo nie zmuszam. Ale z chęcią chciałbym znać wasze zdanie. O i teraz schodzimy do ciasnej rudery, ciemnego pokoju.
No i zombie wywróciło się o deskę klozetową. Właśnie. Jakiś szczęśliwy traf i zbir wywrócił się o deskę klozetową. No. I kolejny bug, bo podobno to zombie nie powinno się przewracać. To nie jest bug, ale realistyczna wersja gry. Właśnie. A niektórzy ludzie piszą, że tługi, czyli zbiry nigdy się nie przewracają. Przepraszam, że korzystam z angielskiej wersji nazwy tego bossa i tak jakoś wyszło. I za pierwszym razem, gdy grałem w grę Dead Island, z racji bugów oraz błędów mojej gry, mogłem zagrać nią tylko po angielsku, więc teraz, gdy gram w tą grę po polsku, czuję pewną satysfakcję. Tak bym stwierdził. O, kolejny tłuk. Teraz zobaczmy, gdzie nas wiedzie zadanie. Tego tłuka załatwimy. Załatwiłem go za pomocą koktajlu Mołotowa. Najprostszy i najłatwiejszy sposób na zabicie zombiego. Po tym zostają tylko spopielone zwłoki. Właśnie. A teraz pięściami po twarzy. Można zauważyć, że sam B jest postacią fizycznie silną, uwarunkowaną do ataku, więc może... O, ktoś przeżył spalenie. Ciekawe. Mało zombie przeżywa spotkanie z ogniem z koktajlu Mołotowa. To mnie zaciekawiło. Chyba że nie dostał się w krytyczny ogień, więc mógł to przetrwać. Ale to zaciekawiło mnie, że potrafił to przetrwać. Właśnie. I...
I ta epicka walka została uwieczniona zwolnieniami czasowymi. No, niczym Matrix. Niczym. Prawie Matrix, ale prawie robi wielką różnicę. I znowu znajdujemy się koło tych domków, trzeba się spodziewać na atak zombie. No i jakbym chciał zauważyć, w tym odcinku można zauważyć, że pięści to jest jedna z... Jeżeli gra z CMB, pięści są jedną z tych lepszych broni, więc uwarunkowano do tego wręcz,
Let's keep moving, amigo.
żeby walczyć z nimi. I to jest jedna broń, której nie trzeba, nie musi się i jakoś nie wiem, jakby się ją naprawiało, co jest dużym plusem. Teraz ten koleś powinien iść za mną, tylko nie wiem, gdzie on jest, chyba jakiś bóg wystąpił. No właśnie, wystąpił jakiś bóg. Bóg. A nie. Nie wystąpił ten bóg, tylko musiałem odsunąć obraz. Właśnie.
That's it. Yeah. Amigos, can you help me get...
Teraz będziemy go odprowadzić do wieży ratowników, więc kolejny ocalały.
Gracias.
Teraz muszę go tylko eskortować, czyli w kolejny poziom, więc już poziom szósty, kolejna dostępna możliwość. Według mnie już zaobserwowanie punktów rozwinięcia w umiejętność bez wysiłku będzie dobrym wyborem i zwiększy mi się koszt energii przy broni obuchowej. Ja przeważnie taką preferuję. Staram się preferować. O, właśnie, czym więcej poziomów, tym więcej odblokowuje się slotów, tym więcej można przy sobie nosić broni. To jest według mnie bardzo dobrym rozwiązaniem.
No i jesteśmy przygotowani, żeby ochraniać kolesia. Dokładnie Omara Torresa. Wygląda na to, że chyba z pochodzenia hiszpańskiego i mówi po hiszpańsku, więc można było o tym powiedzieć.
Rápido!
Aczkolwiek po co to? O, zarażony, jak ja lubię z nim walczyć. Coś jak zombie, ale nie zombie. Na pewno nie przypomina zombie z Residenta Evila, bo one były powolne, głupie, bezmyślne. Nie bij go! Właśnie zombie, trzeba go osłaniać przed zombie. Najgorsze, jeżeli atakują zarażeni. Oni są szybcy, zwinni. O. I mamy kija. Może taka broń prowizoryczna, ale biegniemy. Szybka anihilizacja zombiego, pozbycie się go oraz poruszanie się za postacią. Właśnie. Dobrze, że wcześniej zabiłem zombie, które tutaj były, więc teraz będzie o wiele łatwiejszy powrót z Omarem do stacji.
Rápido!
Czyli tą misję będzie można zaliczyć za sukces, bo uratowałem kolejnemu człowiekowi życie. Oczywiście wirtualnie. Ale jak do gry Dead Island to jest sukces. Jak widać, można zauważyć też wysoką brutalność gry, która występuje w większości animacji, rozwalające się części ciała. W ogóle fajnie to wygląda, jak rozpryskuje się głowa zombiego. Fajne. Można powiedzieć, że silnik graficzny daje radę.
Rápido!
Ale teraz idziemy do stacji pracowników, co już tu mówiłem. Schody kręte. O, według mnie fajnie by wyglądała właśnie taka misja w tej grze, gdyby twórcy mieli zamiar tworzyć DLC, polegająca na tym, iż właśnie w tym miejscu i tutaj polega na tym, że trzeba przeprowadzić grupa w boju survival, czyli tych, którzy przetrwali z zombimi, musi przenieść ładunek elektryczny, czy jakąś baterię, czy coś, i stworzyć w hotelu miejsce dla tych, którzy przetrwali, a po drodze będą musieli walczyć z zombimi i to będzie wszystko na czas, bo ładunek wyładuje się po pewnym czasie. Fajne to było DLC, gdyby coś takiego dodali, bo wiem, że na razie jest DLC Krwawa Arena, dzięki któremu O, i właśnie go ratowaliśmy. O, dzięki niemu mamy pistolet.
Gracias. Hey.
I napój energetyczny. Właśnie zademonstruję wam, jak wyglądają pistolety w grze Dead Island, choć nie polecam ich wykorzystać na zombie, tylko na coś, co pojawi się dopiero w mieście. Najpierw trzeba będzie jak usunąć coś ze slotu, a później włożyć tam pistolet. Wymagany poziom 10, więc nie będę mógł go użyć. Musimy odnieść Annie misia, więc wykorzystam do tego auto. To auto, które naprawiliśmy w misji. Przepraszam was bardzo za chwilowe zakłócenia, to jakoś. Jak pamiętam misję Wskrzeszenie Łazarza, naprawiliśmy to auto właśnie, więc chwilowo wykorzystam je, żeby zawieźć Annie misia. Czyli wykonam kolejne zadanie w świecie Dead Island. Chwilowo nie robię tak, iż wykonuję misję, a później nie pokazuję jakieś. Staram się, żebyście zobaczyli wszystkie misje oraz cały świat Dead Island. To jest moim priorytetowym zadaniem. Ale jeżeli... I nie chcę tak, że na przykład zrobię kilka misji i posunę fabułę do przodu, a wy nie zobaczycie tego. Nie chcę, żeby tak było. Ale też poziom trudności gry Dead Island nie jest taki wymagający. Gdy zombie cię zaatakuje, występuje Quick Time Event, prosty Quick Time Event. A zombie jest proste do zabicia. Powalić i zabić albo wykorzystać to w podobny sposób. Powalić, zabić albo uderzyć, albo uderzenie bronią obuchową może powalić zombie, jak chcieliście wcześniej zauważyć. Napoimy się znowu. I chodźmy odebrać misja. Misia.
You find anything? My muscles are starting to cramp up.
Teddy!
Dobra, to kończymy ten odcinek.
You find anything?
To pokazałem wam obszar wokół hotelu. Wykonałem dwie misje, jedną średnią, dwie obie średniopoziomowe. Pomówiłem coś o zombie, drzewka rozmowy i chyba kończymy ten odcinek, bo więcej wam nie powiem. To siema, siema. Polecam kanał Megadamiak, subskrybujcie go. Jeżeli możecie, to subskrybujcie mój kanał, ale nie musicie. Ale wierzę w was, wierzę.